Siemka, nazywam się Sylwester Iżowski. Dzisiaj chciałem Cię zaprosić do filmu POV, na którym wykonuję zdjęcia uliczne w Częstochowie. Film był nagrany ponad 2 lata temu i tyle czasu czekał na montaż, więc zaczynajmy. Nie wiem, czy wiecie, ale w Częstochowie jeżdżą chyba 2 tramwaje na całą Częstochowę i one odjeżdżają mega, mega, mega rzadko, więc musieliśmy sprawdzić, na jak dojadę, co jaki czas one odjeżdżają, żebyśmy nie czekali jak głupcy na tym przystanku, nie wiem, pół godziny, godziny, tylko żebyśmy mogli dojechać i zrobić faktycznie te zdjęcia, które mieliśmy w głowie. Bartosz niestety, jak zaraz zobaczycie, troszeczkę się przestraszył, że go tramwaj przejedzie.
No i zepsułeś, bo musiałeś się odsunąć.
No bo się bałem, że...
No jak cię, Bartek, by przyjechał ten tramwaj?
Więc jak już widzicie, będzie też tutaj troszeczkę takiej fotografii stylizowanej. Nie będą to same zdjęcia takich randomowych ludzi, tylko po to poszliśmy z Bartkiem razem, żeby on też mógł na kilku zdjęciach gdzieś tam jako taki przypadkowy przechodzień gdzieś tam się znaleźć. Zdjęcia z tramwajem są właśnie takim zdjęciem. Potem jeszcze drugi raz go wykorzystam i to na cały film będą tylko dwie sytuacje. Niestety trochę się śpieszyliśmy, więc długo byśmy musieli czekać, gdyby ktoś faktycznie ustawił się tak, jak miałem w zamyśle. Dlatego postanowiliśmy wykorzystać do tego Bartosza. Od razu tego z przystanku tramwajowego pojechaliśmy do centrum na tak zwany ryneczek, czyli taki po prostu targ, tylko całkowicie zadaszony. On taki ma fajny klimat, jak z jakiejś Azji czy czegoś takiego. Wszystkie budki są takie dziwne. Sami zobaczycie, jak to wygląda i postanowiliśmy tam zrobić kilka zdjęć, tak dosyć spontanicznie, bo po prostu przechodziliśmy przez centrum Częstochowy i zobaczyłem, o, tutaj naprawdę fajnie to wygląda i fajnie można to zrobić. Był już wieczór, więc tych osób było dosyć mało, więc mogliśmy swobodnie przechodzić i wybierać te największe perełki. Ale nie wiem, czy dobrze zrobiliśmy, że tam poszliśmy, bo na samym końcu filmu, na szczęście na samym końcu, można powiedzieć, że zaatakował nas gość, który do nas z mordą, że dlaczego my tutaj zdjęcia robimy i po co my tutaj w ogóle robimy. Chyba miał coś za uszami, bo czegoś się obawiał. Nie wiem, czy bał się na przykład, że zrobiliśmy mu zdjęcie bez maseczki, jak sprzedawał. Nie mam pojęcia, ale widać, że był taki dosyć bardzo agresywnie nastawiony do nas, a my robiliśmy tylko zdjęcia. Dodatkowo robiliśmy zdjęcia ludziom w maseczkach, więc tak naprawdę ich wizerunku na tych fotografiach nie ma. Właśnie widzicie, jak wchodzimy na ten targ, możecie zobaczyć, no on naprawdę wygląda mega, mega, mega fajnie. Na fotografiach jeszcze ciekawiej, więc czekajcie na te pierwsze ujęcia, które udało mi się tam zrobić. Film jest trochę pocięty, trochę skompresowany, żeby on nie trwał godziny, tak jak ostatni, który nagrywaliśmy też 2 lata temu w Lublinie. No, tak jak wspomniałem, bardzo długo ten film czekał na montaż, <laughs> bardzo długo. Pierwsze zapowiedzi o tym filmie na moim Instagramie znalazły się naprawdę 2 lata temu, bo był wtedy on nagrany, ale myślę, że warto było czekać, bo zrobiliśmy naprawdę bardzo fajne zdjęcia i to pokazuje, że fajne zdjęcie można zrobić dosłownie w każdych warunkach, nie musimy jechać, nie wiem, do Tokio czy do jakiegoś Nowego Jorku, żeby robić ładne zdjęcia uliczne. Tutaj są normalni ludzie, starsi ludzie przede wszystkim.
W Częstochowie mam wrażenie, że żyją tylko starzy ludzie. Tam nie ma w ogóle młodzieży. Jak tam jedziemy, no to naprawdę są sami starsi ludzie. Ale to totalnie temat na inny film. Teraz chciałbym was zostawić z muzyką i ze zdjęciami, które wykonałem tamtego wieczoru. Dzięki i cześć.
Proszę, można było iść. A, bo ja to pani przeszkodziłem, przepraszam w takim razie. Stań pod tym napisem, twarzą patrząc się na, tak jakby w róg tego napisu.
Który rok?
No tak w stronę okna. O tak, o. No, o tak bezpośrednio pod nim, no. Co tutaj patrzyłeś? Muszę zrobić zdjęcie. Patrz, to jest z linii rzęsy, w ogóle takie rzeczy. Chodź, idziemy.
Słucham? No, słucham.
Te zdjęcia to do czego to służy?
Tak po prostu robię zdjęcia.
Jak po prostu?
Do żadnej publikacji niech pan się nie obawia, więc...
No ja myślę, bo nie podoba mi się to.
No, nie będę...
Trzeba zapytać, jak się robi komuś zdjęcie, to trzeba zapytać o pozwolenie, dobrze?
Ale ja panu nie zrobiłem zdjęcia. Ale proszę pana, ja panu nie zrobiłem zdjęcia. Wie pan, ja ludziom...
Widziałem, że tak i nie tylko mnie.
No to mogę panu pokazać zdjęcia, które zrobiłem. Nie ma żadnego problemu. Jaki to był sklep? Taki. Nie zrobiłem mu żadnego zdjęcia. <laughs> Zobacz, jak wybiegł. Zrobił po prostu na całą tą, przez całą tą przebieg. No na pewno.
Dzięki wielkie, że dotrwałeś do końca. Bardzo serdecznie Ci dziękuję za Twoją obecność. Zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji i łapki w górę, jeśli film Ci się spodobał. Jeśli nie, możesz zostawić łapkę w dół i tak są one teraz ukryte, więc tak nikt jej nie zobaczy. Ale naprawdę zachęcam do zostawienia subskrypcji. Na tym kanale będzie się teraz pojawiało dużo, dużo więcej filmów. Staram się zrobić tak, żeby pojawił się jeden film w tygodniu. Mam nadzieję, że to będzie na początku wystarczające. Dzięki, cześć.